Także no całkiem przystępnie. A asortyment już widzę, że jest dobry. To chyba trochę się przeliczyłam. Rzadko kiedy się zdarza tak, że mogę to porównać do Polski. <gasps> Tak, te chcę.
To wygląda to niecodziennie i powiem ci, że ja bym to wziął, bo to pasuje do ciebie, bo jest taki oryginalny. No to wygląda.
<laughs> To wygląda. Uwielbiam chodzić na zakupy w lumpeksie w Chorwacji i kiedy tylko tutaj jestem, a jestem tutaj kilka razy w roku, no i kiedy przede wszystkim jestem gdzieś w okolicy Splitu, bo to jest właśnie ten lumpeks, który najczęściej w Splicie odwiedzam, no to nie ma opcji, żebym się tutaj nie wybrała. Zatem zapraszam na wspólne łowy w Chorwacji. Dzisiaj jest czwartek i od razu podchodzę do cennika. Kilogram to 11 euro. Także no całkiem przystępnie, no tak razy 4,5 można by było to policzyć. A asortyment już widzę, że jest dobry, chociaż jeszcze tutaj nie zajrzałam, ale widzę, że jest dużo rzeczy. Ja naprawdę bardzo lubię ten lumpeks. Wpadam tutaj, tak jak Wam wspomniałam, gdy tylko mogę. O, ale to jest niestety duże LK. Chociaż wygląda na malutkie. Przyjrzymy, co tutaj możemy dzisiaj znaleźć. Czyli dostawa jest najdrożej 20 kilo w poniedziałek, okej. A w sobotę 4,50 kg, wow. Daniel mówi, że mam ciemną twarz i mnie nie widać, zatem ja swój kapelutek oddaję. Może też torebkę przy okazji w sumie, bo to <laughs> mi ogranicza zawsze ruchy, zawsze zapominam o tym, nigdy nie biorę do lumpeksów torebek.
No teraz cię widać.
Są rzadko po prostu, może nie nigdy, ale rzadko. Ale no, teraz czuję się taka wolna. Przejrzałam już dość sporą część i co mogę powiedzieć, choć nie chcę tak mówić jeszcze nie przeglądając wszystkiego, albo przynajmniej większości, bo wszystkiego to raczej nigdy nie przeglądam tak w 100%. To chyba trochę się przeliczyłam, trochę słaba dostawa, tak mi się przynajmniej wydaje, ale tak jak mówię, nie skreślam, bo to nigdy nie wiadomo jeszcze, co przede mną, co na mnie czeka. Póki co mam taką sukieneczkę, którą wzięłam przede wszystkim ze względu na to, że kocham słoneczniki. Słoneczniki i tulipany to są moje ulubione, totalnie ulubione kwiaty, więc zobaczę, jak będę w niej wyglądała. Ma bardzo ładną kolorystykę, no i ten motyw słoneczników jest dla mnie absolutnie uroczy. A oprócz tego znalazłam taki sweterek, który ma piękny kolor. Co do rozmiaru to nie mam pojęcia, czy to w ogóle jest rozmiar, ale sprawdziłam skład i to jest 50% wełna merino i 50% akryl. Rozmiaru nie ma, nie ma w ogóle, nie zobaczę tego, jest tylko jakaś marka Blumera? No, podoba mi się, więc zobaczę, jak będę w nim wyglądała. Ten sweterek mi się nawet spodobał. Ma bardzo ładny krój. Spodobało mi się to też, że w 48% jest z bawełny, 32% wiskozy i 20% tylko z poliamidu. Także jest taki nieidealny, zobaczcie, jest trochę zmachacony, więc jest troszkę do wygolenia, ale nie dużo nad nim pracy, nie dużo pracy by wymagał, także zobaczę w ogóle, czy będzie ładnie leżał, bo to jest M-ka, więc może być trochę za luźny, ale to nigdy nie wiadomo, więc może się okaże, że będzie akurat. Ceny ogólnie wydają mi się dość zbliżone do naszego kraju, do Polski. No dzisiaj, jak przeliczyłam szybko, to 47 zł kosztuje kilogram. 20 euro swoją drogą to też nie jest... O, ten fajny. To też nie jest 40 w życiu. 38, tam. Słuchajcie, to jest na bank jakiś dobry skład i skurczony wydaje mi się, że on jest. Bardzo mięciutki, bardzo ciepły. Przymierzam go. Bardzo mi się podoba, ale no, na pewno to nie jest ani 40, ani 38. Zobaczcie, tutaj jest napisane FRY 40, a UK 12, czyli 40 faktycznie chyba by na to wychodziło. Ale mi się wydaje, że po prostu on się komuś skurczył w praniu. Niemniej ja zobaczę, jak on będzie mnie wyglądał, bo może akurat skurczony okaże się, że będzie taki, jak być powinien. No i wracając do cen, to wydaje mi się, że to jest bardzo spoko. W sensie, wiecie, zawsze jak jestem za granicą, w lumpeksach zagranicznych i mam płacić w euro, to zwykle te ceny są no nieco jednak wyższe. Rzadko kiedy się zdarza tak, że mogę to porównać do Polski, a Chorwacja jest właśnie takim krajem, w którym to mogę zrobić i no trzeba przyznać, że tych lumpeksów jest tutaj znacznie mniej, bo w całej Chorwacji jest chyba ich łącznie kilka. Jak ja zawsze jeżdżę, gdzieś tam sprawdzam to, no to są małe ilości lokali takich, ale fajne jest to, że w ogóle są i fajne jest to, że można to w ogóle do Polski porównywać, bo zazwyczaj te zagraniczne lumpeksy trochę inaczej wypadają niż te polskie. W sensie mam na myśli gorzej albo drożej, albo są to po prostu lumpeksy z takimi bardziej markami premium, że gdzieś tam na przykład we Włoszech, tak jak nieraz byłam, to widziałyście zresztą same. Swoją drogą zastanawiam się nad tym. Fajny? Taki jakiś duży mi się wydaje, ale nie ma żadnej kompletnie metki. Tu nic na górze, w środku też kompletnie nic. Daniel, co myślisz?
Fajne.
Ciekawe, nie? Takie bardzo mięciutkie to jest, polarkowe. Zobaczymy. Więc za to lubię Chorwację, że tutaj w sumie mogę się tak poczuć poniekąd jak w domu. Jak swojego czasu nawet myśleliśmy, albo właściwie nawet nie swojego czasu myśleliśmy, tylko myślimy z Danielem o może przeniesieniu się do Chorwacji. Zobaczymy, zobaczymy. To na razie tylko myśli póki co, które zobaczymy, czy się urzeczywistnią. Niemniej, gdyby coś takiego się wydarzyło, gdyby taka sytuacja miała miejsce, to ja bym była usatysfakcjonowana pod tym względem, że miałabym na pewno gdzie łowić. <laughs> Miałabym dalej w dalszym ciągu gdzie tworzyć dla Was content. Oczywiście na pewno byśmy często przyjeżdżali do Polski i ten polski również by był, ale nawet jakbyśmy jakiś tam czas dłuższy byli tutaj na miejscu, to nie straciłby na tym content jakoś szczególnie, ten mam na myśli tę jego część lumpeksową. Może byłoby trochę mniej, ale i tak by był równie ciekawy. To jest super. To jest taka t-shirto bluza z taką stójką wysoką. Lubię bardzo takie. To jest Bershka rozmiar S. Zobaczymy, czy tutaj jest, gdzie mam gdzieś to, gdzie to powiesić, to powieszę. Zobaczymy, czy tu jest jakiś skład. Nie, nie ma żadnej metki w środku. Ale to jest bardzo ciekawe pod tym względem, że ma takie krótsze rękawy, takie trochę ala podwinięte na stałe, bo to jest przyszyte. I jest taki gruby materiał, taki zbity, taki właściwie jak bluza. Ciekawe, takie oversize'owe. No zobaczę, jakby to wyglądało. To takich fajnych, szerokich jeanów by mogło być fajne. No i wiecie, że ja tutaj wysokie dekolty takie zabudowane bardzo lubię. Przeglądam teraz jeansy, ale co mi wpadnie w oko, to jakieś Duże, w sensie na mnie duże, albo małe, to też fajne, wysoki stan bardzo, ale to jest 30, a może? Tylko że to będą chyba, chociaż z drugiej strony to jest mango, fajny taki jeans, taki, lubię jak jest gładki i teraz to jest ciemny, więc jaki to jest w ogóle, a mom jeans to jest, ja bym nie powiedziała, że to jest mom jeans, czyli to jest mom jeans, mango 34.
A jak oceniasz w ogóle tutaj ludzi?
Tam idzie dziecko czy pies? Dziecko, ja myślę.
Co?
Ja powiedziałam, tam idzie dziecko czy pies, a to dziecko się na czworaka pod zwierzakami idzie.
Okej. A jak oceniasz ludzi tutaj podobnie jak w Polsce? W sensie, jeżeli chodzi o ubiór i osoby, które tutaj są, bo widzę, że są młode osoby.
Co?
Jakby się czuł jak w Polsce generalnie, nie? Jakby pod kątem i towaru, i ludzi.
Właśnie. Tak, te chcę. Patrzcie, ale czadowe. O Boże, jakie to... Właśnie to jest to, że ja się tutaj czuję super. Przymierzę oczywiście. Ale tak, właśnie mam takie poczucie, że jestem w Polsce, w naszym ojczystym kraju i to jest niespotykane jak na lumpeksy zagraniczne. Więc dlatego powiedziałam to, że no tutaj, no dobra, okej, faktycznie może teraz mam takie poczucie, że jest mniej tych jakichś super rzeczy, ale z drugiej strony, no to jesteśmy już też któryś dzień po dostawie, no w sumie czwarty, bo dzisiaj czwartek, a w poniedziałek jest dostawa, więc no w Polsce jest analogicznie podobnie, że te rzeczy są troszeczkę bardziej przybrane. Zobaczcie, to jest niby 34, ale takie wielkie, szerokie dżiny w takim kolorze, w którym chyba jeszcze nawet nie mam. To jest to, co mówiłam, że nie ma co tak oceniać po chwili, bo wiecie, każdy wieszak to jest osobna historia. A 38, ale co z tego mogę wam pokazać? Też fajne dżiny, to jest Zara, zobaczcie. Super dżiny.
No, to fajne.
Super, ale to jest najlepsze z tych wszystkich, no ale co z tego, to akurat będą na pewno nie za duże, no.
Najlepsze z tych wszystkich.
Super. No i zobaczcie, takie dżiny, a w ogóle to można sprawdzić cenę, pewnie tam jest jakaś waga poglądowa, więc wiecie co, ja to wrzucam do koszyka, ale tylko dlatego, żeby sprawdzić, ile takie spodnie z Zary by dzisiaj kosztowały w rozmiarze 38 konkretnie.
Tam.
Tu też prześwietna sukienka, również mango i znowu w rozmiarze M, więc nie na mnie, ale wam pokazuję, bo ma bardzo ładny krój i w takie groszki, taki beż, piękna jest. A tutaj znowu w moje ręce wpadła taka, to znowu jest mega mały rozmiar, to jest XXS, z tego co sprawdziłam, ale sobie jeszcze zweryfikuję, ale bardzo mnie zainteresowała, to jest jakaś specjalna kolekcja H&M Exclusive. Teraz zobaczymy jeszcze skład tego przy okazji. No, to jest, przecież to jest napisane XXS, a 34, no bo 30 XXS to jest przecież 32, więc nie rozumiem tego, ale dobra. To już pominiemy najważniejsze, żeby była dobra i to jest podszewka 100% len, a na zewnątrz 100% bawełna. Wow, mega wow. I piękny kolor swoją drogą. Zobaczymy, jak to będzie leżało, bo jest, powiem wam, bardzo interesująca. Nawet tak bardzo, bardzo. I jest też taka ciepła, taka gruba. Taka, że na przykład dzisiaj, taka jak jest pogoda, aktualnie mamy 21 stopni, to bym mogła w niej wyjść. Tutaj mam taki kombinezon, również z H&M-u. Tak w sumie nie do końca wiem, co o nim myśleć, ale podoba mi się. Tutaj ma takie zapięcie na dekolt, to na plus jak dla mnie. To jest znowu rzecz teoretycznie na mnie. XS-ka, I to jest chyba jakiś fajny materiał, tylko muszę dojść do metki jeszcze. 100% wiskoza, zgadza się. Ładny kolor, taki błękit z bielą. Taką troszeczkę przybrudzoną bielą. Chociaż nie, no tak, trochę taką, nie jest taka biała, biała, taka śnieżno-biała. Ładny ma ten wzór, prawda? Jeżeli ja to za takimi kombinezonami to tak średnio, ale może warto przymierzyć. Kurczę, patrzcie, pierwsze wrażenie było takie so-so, a w sumie wieszak... Co ja z tym wieszakiem dzisiaj? Koszyk pełen, oprócz tych jednych jeansów, których zaraz sprawdzimy cenę, bo wzięłam je tylko po to właśnie, żeby sprawdzić to. Tutaj nie jestem przekonana co do tych guzików, czy one nie są za ciężkie i przez to tak za bardzo nie wiszą i to tak nieładnie wygląda, co myślisz? Jak to wygląda w ogóle z przodu?
Nie wiem. Trzeba byś ubrać.
Bo od góry to one tak wyglądają, jakby tak wisiały.
Kogo możesz zrobić zawsze?
A tak?
Trzeba byś ubrać.
Wyglądają nawet ciekawie, więc dobra, no okej, przymierzę w takim razie. I tutaj mam spódniczkę, która jest, zobaczcie, nowa. I to jest made in Italy. Fajna taka ołówkowa czerwona. Nie ma rozmiaru, ale może ja ją przyłożę w takim razie do siebie i zobaczę. Nie no, wygląda na to, że byłaby dobra.
Fajna też.
Ciekawa, nie?
Mhm.
Ja dzisiaj swój kombinezon też mam oczywiście z lumpeksu i właśnie mówię o tym, dlatego że też jest made in Italy.
Właśnie Natka dzisiaj pytała, która z nami tu jest z Robertem, czy to kupiłaś jakby razem, bo często się takie rzeczy gubią albo rozdzielają, a to są dwie osobne rzeczy, które jakimś dziwnym trafem przetrwały transport z Londynu albo nie wiadomo skąd.
Tak. Skądś. Może z Włoch na przykład, może przez Londyn, może przez Anglię, może przez Skandynawię, nie wiadomo.
Może ze Skandynawii.
Ale tak, kupiłam to jako komplet i uwielbiam ten komplet. To tutaj mam kolejną, ale nie, ta już jest duża. No, szkoda, fajna. Idziemy już do przymierzalni, ale najpierw ta cena tych jeanów. One są fantastyczne. Nie wiem, ile one by kosztowały w Zarze, ale no nie wiem, na pewno z 200, 2,5 stówy, a tutaj kosztują, no są ciężkie, 7,5 euro. Ile to jest 7,5 euro?
Jakieś 30 zł, 30 parę złotych.
Te dżiny są takie, że można pożałować, że nie są <laughs> dobre. Koszyk jest bardzo... Oj, nie zmieszczę się. Ciężki. Bardzo ciężki. Spodziewałam się. To na pewno nie, chociaż kolor jest bardzo ładny. To on jest skurczony w praniu, bo rękawki są przykrótkie i czuję to, że on jest skurczony i to tak niedobrze wygląda, więc niestety odpada. Tutaj niestety, bo bardzo mi się podoba, tylko on jest trochę na mnie za luźny, w sensie trochę za mocno za luźny. Oczywiście nie nosiłabym go tak wyciągniętego jak teraz do zewnątrz, albo do środka całkowicie, albo jakoś inaczej bym po prostu go tutaj sobie ukształtowała, ale po prostu mam tutaj za dużo materiału, za dużo tego wszystkiego i no i nie czuję się w związku z tym w nim dobrze. A ten, powiem wam, że byłabym w stanie wziąć, ale tutaj jest wełna na pewno i to jest taka gryząca wełna. Od razu o tym mówię, bo często pisałyście mnie wełna nie gryzie, przecież wełna nie gryzie. Potem są odpowiedzi, że czasami gryzie, w zależności od jej rodzaju. Ona wygląda na taką super mięciutką, super cozy, a tak naprawdę w rzeczywistości to jest jeden wielki kujak. I ja marzę o tym, żeby, mimo że to jest super piękne, ładnie wygląda, to o tym, żeby to z siebie zdjąć.
<laughs> Co ja mam wam tutaj dużo mówić? Znowu nie. Ogólnie podoba mi się to, tutaj w ogóle fajnie leży, ale rękawy są zbyt obcisłe i taką czuję krępację <laughs> przez to i czuję się bardzo niekomfortowo, jakby był źle uszyty, albo no nie wiem, co w nim jest nie tak, albo faktycznie po prostu, no nie wiem, coś tutaj zobaczcie, widzicie, tutaj jest odcięcie od rękawka i on dalej jest bardzo obcisły i taki jakby, mam wrażenie, jakbym taki skręcony, czyli może coś jest z szyciem dodatkowo nie tak, no ale tak czy siak odpada. A to jest w końcu pierwsza rzecz, nad którą się zastanowię. Możecie dać znać, co myślicie. Powiem wam tak, do wyprasowania jest tutaj ten dekolt, to znaczy ta stójka i to tak nie do końca wygląda, chociaż już mam wrażenie, że się rozprasowała po chwili. I to ma taki bardzo luźny wydźwięk. Myślę, że do jakichś jeansów szerokich może coś takiego by pasowało. W sumie to mi się to podoba. Ciekawe to jest, że to jest takie właśnie luźne, szerokie. Fajna jest długość rękawków, a jednocześnie ma właśnie taką wysoką stójkę. Chociaż z drugiej strony, czy ja w tym wyglądam dobrze, tak...
Nie, nie ma, nie ma.
Nie ma wow. No właśnie, jak tak sobie dłużej patrzę na siebie. Pierwsze wrażenie było naprawdę bardzo pozytywne, ale po chwili stwierdzam, że nie, chyba jednak to nie jest godna rzecz zakupienia jej. Tym płynnym sposobem niewypałów górnych części garderoby przeszliśmy do jeansów. I powiem tak, leżą fenomenalnie, naprawdę leżą fenomenalnie. Ja czekam na waszą opinię odnośnie ich, bo chyba są cool. Myślałam o długości, czy długość jest cool? Oczywiście nie do tego teraz, nie do tego stanika i nie do tych butów, ale kurczę, chyba są cool. Ej, a tutaj jest jakiś taki prześwit biały, <laughs> czy on jest jakiś taki, w sensie, że to tak powinno być, czy to jest jakieś uszkodzenie? <laughs> Śmiesznie to wygląda, sobie patrzę, napijam się i sobie patrzę na pupę, ale nie, chyba to jest okej, bo zobaczcie, jak patrzę tutaj wyżej, to też jest takie przebielenie, nie?
Jest okej.
W sensie, że to po prostu...
Z boku też.
A, tutaj też, no dobra, okej, faktycznie, okej, dobra, to jestem już uspokojona. Chyba ładnie, co Daniel?
Ładne, fajne, bierz.
Fajne, no i w fajnym miejscu się kończy. Na pewno bym ich nie wzięła, gdyby się kończyły gdzieś tak tu. Nie lubię takiej długości, ale tutaj tak delikatnie, delikatnie wyżej niż kostka. Kolor, krój, petarda, biorę. Jej! Ale się cieszę, bo już taka byłam zmartwiona tymi poprzednimi niewypałami. Tamto to był H&M, teraz mam Mango. Teoretycznie ten sam rozmiar, ale tutaj czuję, że jest jakby on większy, w sensie mam dużo więcej luzu, ale to akurat na plus, w sensie na plus, no ani na plus, ani na minus właściwie, mogę pasek po prostu ubrać i będzie okej. Tylko tak po prostu zwracam uwagę na to jak na ciekawostkę, bo wydaje mi się, że to jest ten sam rozmiar, ale może ja się jeszcze upewnię. Co tutaj jest napisane, Daniel?
34.
Tak, 34, no bo tak, bo tam pamiętam, że był ten sam, czyli ten sam, czyli to jest okej. Ale te fajne, chociaż tak do koszuli jakiejś takiej, bo wiecie, ja mam taki, one są krótsze, nie? Troszkę krótsze, ale chyba nie za krótkie, co? Czekajcie, muszę pomyśleć troszeczkę chyba bardziej nad nimi. Podoba mi się to, bo wiecie co, nie mam takich ciemnych jeansów. Myślę o nich w kontekście jakiejś na przykład białej koszuli, to by fajnie razem wyglądało. Tak czy siak, Daniel mówi fajne.
Ja dam sobie na nie chwilę.
Zrób Damaris ankietę na Instagramie i tym bardziej obserwujcie, żeby móc brać udział w takich ankietach.
Ej, to jest dobre, ale teraz na live'ie?
No to dawaj, rób zdjęcie. Tak, no dawaj telefon.
Oh my god, dobra, robimy to. Nagrywam właśnie lumpa w Chorwacji i potrzebuję waszego wsparcia. To są dżinsy z Mango i zastanawiam się nad nimi i stwierdziliśmy z Danielem, że zrobimy taką ankietę, żebyście mogły tutaj uczestniczyć w tych moich łowach po prostu na żywo i powiedzieć mi, brać czy nie brać, brać czy nie brać. Co do długości się zastanawiam przede wszystkim. W pasie są dobre, choć troszeczkę luźne, ale pasek się przyda. Całościowo, jak myślicie? Dawajcie znać, brać czy nie brać. Kolejny zupełnie inny styl, ale jednak chyba ten kolor jest nie mój, albo po prostu ogólnie te jeansy tak niby spoko, niby fajne.
Byś w jakimś teledysku takim, nie wiem, typu Step Up grała, to spokojnie, ale... No, nawet z tym stanikiem pasuje.
<laughs> To z tym stanikiem taki sportowy jest, nie?
Ale nie, chyba.
Ale nie, chyba nie. Ostatnio brałam podobne gdzieś i fajnie wyglądały w takim stylu, ale te jakoś tak nie robią szału, nie robią wrażenia na mnie. Ta spódniczka jest naprawdę interesująca. Myślałam, że te guziki będą jednak źle wyglądać. Zmieniłabym raczej do niej na pewno majtki, bo one mi się, mimo że są bezszwowe, tutaj delikatnie odznaczają, chyba że miałabym na przykład jakąś luźną koszulę na górze, no ale i tak bym je zmieniła. Ale wydaje mi się, że to tak elegancko, fajnie wygląda. Takie jak...
Tak, to wygląda to niecodziennie i powiem ci, że ja bym to wziął, bo to pasuje do ciebie, bo jest takie oryginalne, w sensie...
Takie jest inne, nie? Takie ciekawe.
Takie ciekawe, no.
No.
Takie jak twoja dusza i charakter.
O, jak ja kocham mojego męża, jak on tak mówi, naprawdę. <laughs> Wiecie, może tak możecie myśleć, co na za każdym razem, jak ja kocham mojego męża, jak ja kocham mojego męża.
Ale dużo znajomych naszych się dziwi, nie? Ostatnio Laura chyba powiedziała, że tyle lat, już 10 lat jesteśmy razem, a że żyga tęczą jak nas widzi.
Ale ja naprawdę mojemu mężowi mówię, że go kocham, nie wiem, minimum 50 razy dziennie, więc to nie jest tak, że tylko przed kamerą, ale naprawdę po prostu można, za przeproszeniem, <laughs> żygać tęczą.
<laughs> 51. Pozdrawiam moje fanki. <laughs> Ja sobie tak żartuję, po prostu lubię was.
Kocham cię. Nie no, ale to jest cudowne. A ta spódniczka też naprawdę jest interesująca, więc biorę ją.
W sensie ja tak mówię, bo ja prowadzę kanał o motoryzacji i tam mam bardzo dużo hejtu, do tego stopnia, że nie czytam komentarzy. A tutaj jest tak, tutaj zawsze u Damaris takie miłe komentarze są, jest takie miłe. To są chyba jedyne komentarze, które czytam. W swoich filmach rzadko czytam, a u Damaris częściej.
We love you girls.
Oh my god! Wow!
Właśnie zobaczyłam na telefon, minęło już 6 minut, od kiedy przesłałam ten post na Instagram i dopiero się załadował. Więc zaraz zdążymy stąd wyjść, zanim wy go obejrzycie i zdążycie zagłosować, czy brać, czy nie brać. Mam nadzieję, że tak nie będzie. Mam nadzieję, że chociaż kilka was zdąży go mimo wszystko zobaczyć, póki jeszcze nie skończę przymierzyć. A teraz właśnie wzięłam tę nową, pokażę to, spódniczkę z Made in Italy i znowu nie te majtki, znowu się odznaczają, nieładnie to wygląda, ale chyba jest tak ładnie, elegancko.
Fajne.
No, trzeba by było to jakoś wystylizować, bo taka spódniczka jest bardziej niż mniej wymagająca, jednak ten czerwony kolor, ale w sumie jakieś czerwone usta do tego, jakaś może koszula, może jakiś crop topik. Nie wiem, ale chyba to jest na tyle fajne, żeby to wziąć, co?
Też tak myślę. I to jest ten dzisiejszy słonecznikowy łup. Co prawda nie patrzymy na stanik, bo to nie do tego. Aczkolwiek, no niestety, przede wszystkim dlatego, że ona jest jakoś bardzo dziwnie wycięta i zobaczcie, tutaj się robi coś takiego i to dosłownie po dwóch stronach się robi to samo. Czyli coś tutaj jest nie tak z szyciem, chyba, jak sądzę. Więc niestety przez to nie. Ale jest taka... W sumie dobrze, że jest źle uszyta, tak to ujmę. Kombinezon. Takie to nie moje. Taka to nie ja jestem w tym. Ładne to ogólnie, ale leży też okej, ale nie, no nie.
Nie.
Nie. I wisienka na torcie dzisiejszych łowów. Sprawdziłam jeszcze raz skład. To jest podszewka 100% bawełna, a materiał wierzchni 100% len.
Wow. No to wygląda.
<laughs> To wygląda, to jest przepiękne. I to leży przepięknie, to ma krój. Zobaczcie, to jest jeszcze takie wycięcie na plecach. Oczywiście stanik teraz wystaje, aczkolwiek on jest tak, ja nie wiem, nawet go nie widać za bardzo. Ale to jakaś niteczka, a to tylko niteczka do obcięcia maleńka. Wow, piękne, piękne.
Wiesz.
Biorę, no, to jest... Ja, słów mi zabrakło, to jest przepiękne. To jest przepiękne, to jest wspaniałe pod każdym względem. Biorę rzeczy do odwieszenia, jednak zrezygnowałam z tej spódniczki, mimo że jest super, ale przypomniałam sobie, że mam bardzo podobną, bardzo podobną, więc no nie będę powielać tych rzeczy, chyba że ewentualnie na sprzedaż, ale no nie wiem, możecie dać przy okazji dać w komentarzu, czy by coś takiego wam się podobało. I ostatnio dostałam taki komentarz, że dlaczego coś tam kupowałam i nie wzięłam tego chyba dla mamy czy kogoś, bo mówiłam, że a na łowach w Kisie, że dużo rzeczy pasowałoby na mamę i ktoś napisał, że no dlaczego nie wzięłam, trzeba było brać, jakby na mamę nie pasowało, to bym wystawiła na Vinted. I wiecie co, z jednej strony to jest racja, ale z drugiej, zobaczcie, ile ja tych lumpeksów nagrywam. 3 odcinki praktycznie w tygodniu wypuszczam. Możecie sobie wyobrazić, jak wygląda moja garderoba, że jest przepełniona. Mamy mnóstwo rzeczy do wystawienia już na Vinted, naprawdę górę ciuchów. Cały czas coś wam na bieżąco wystawiam, cały czas wam coś na bieżąco wysyłam i po prostu tego jest za dużo, żeby jeszcze kupować. Naprawdę jak są takie super perełki, że uważam, że jest na przykład super materiał albo super marka, czy po prostu rzecz mi się tak bardzo, bardzo podoba, to ją po prostu biorę, żeby wam ewentualnie wystawić, ale takie sytuacje się raczej rzadko zdarzają, bo ja nie kupuję ciuchów typowo pod sprzedaż, także nie będę brała czegoś specjalnie po to, tym bardziej jak to jest taka rzecz, no w porządku po prostu i tyle. Ale zobaczymy sobie jeszcze tutaj przy okazji, co jest na górze i zaraz zobaczymy, jaki był efekt, jaki jest efekt waszego głosowania, bo w związku z tym, że moje story ładowało się łącznie 7 minut, to dopiero chyba z 10 minut temu zostało tak naprawdę załadowane. Zaraz zobaczymy, czy udało się komuś już coś zobaczyć, ale damy wam jeszcze chwilę, a ja w międzyczasie sobie zobaczę, czy tutaj coś ciekawego jest. Znalazłam espadryle, które są nowe. Patrzcie, nawet mają tutaj taką jeszcze naklejkę. Kurczę, mam gołe stopy, tak średnio bym chciała na gołe stopy. Zresztą mam zawsze taki dylemat, czy przymierzać. Dobra, w sklepach też się przymierza, chociaż raczej się przymierza na skarpetki, ale nie, dobra, nie będę wciskać, jednak nie. Są trochę za ciasne. I tak rozglądając się, to chyba są. A te? Co to jest za rozmiar? Nie wiem, fajne, ale duże. To są ciekawe, nie? 250? 2,5? Duże. Słucham.
Co ty mi to pokazujesz?
No nie, no że są, ale nie, że masz buszować tutaj.
No jak to czemu mi pokazujesz, skoro mam nie buszować? Na zimę dla Si?
A, teraz zimowo będziemy szukać, tak?
No patrz! Jaki słodziak! No ale patrz, ona jeszcze misia chyba z Chorwacji nie ma, prawda?
No ale nie musi mieć, ma 9 misiów.
10 już.
No to tym bardziej.
Ale nie ma z Chorwacji żadnego. Kangur! Jak... Nie, no to... No musi mieć zimowego misia. Zrobię jej fotę na Instagram. Przy okazji możecie obserwować Travel Cat Sicily. To jest właśnie Sycylii konto na Instagramie. No i ono będzie miało z takim zimowym misiem zdjęcie. Zrobimy jej na Instagram. Co ty na to? Tak?
Chodź sprawdzić tego Instagrama.
Tak? Tak? <laughs> Okej, sprawdźmy Instagrama. Dobra.
Brać.
13 na brać i 8 na nie brać. No to fajnie, bo 21 osób zdążyło zobaczyć w jakieś niecałe 15 minut. Zdążyło zagłosować, a nie zobaczyć, także są? Są, biorę. <laughs> Dziękuję za wsparcie. Dwie pary jeansów, spódniczka, sukienka i miś dla Sicily równe 73 zł w przeliczeniu na złotówki. Wow! Wow! Pod tym względem przede wszystkim, że ta sukienka sama w sobie by kosztowała pewnie, no taka jakaś tam ekskluzywna kolekcja H&M-owa to nie wiem, pewnie z 300, coś takiego przypuszczam. To wie, coś koło tego, może więcej, może mniej, ale coś koło tego. Poza tym jeansy z Mango, jeansy z H&M-u, spódniczka to nawet nie wiem, co to jest w sumie, ale no nieważne. I miś. Super, super, jestem tak bardzo zadowolona, jak zazwyczaj jestem zadowolona wychodząc z lumpeksów w Polsce, bo często mnie pytacie o porównanie lumpeksów tu, a gdzieś indziej, w sensie tam w Polsce, a gdzieś indziej, w innych krajach. No i tak czasami tak mówię tak, no różnie to bywa, Polska to jednak Polska, no a fajnie, że tutaj w Chorwacji też fajne miejsca, też godne zainteresowania, miejsca do odwiedzania są. I ja na pewno będę tutaj, tak jak wracam, tak wracać będę. Jeżeli Wam się moje łowy podobały, jeżeli głosowałyście na Instagramie, to Wam za to serdecznie dziękuję. Jeżeli mnie tam nie obserwujecie, to Was zapraszam do nadrobienia, bo będę właśnie takie rzeczy robić. Zresztą tam trochę więcej mnie takiej, wiecie, normalnej, codziennej, jakieś tam storki też z aktualnego wyjazdu dodaję jak najbardziej. Także jeżeli chcecie mnie tak po prostu takiej zwyczajnej, normalnej, codziennej mniej więcej, to Was tam odsyłam. A tymczasem, jeżeli nie subskrybujecie do kanału, to zapraszam Was również do nadrobienia tego, czyli subskrybujcie dobre wibracje, całujcie tych, których kochacie, Chorwacja, <laughs> i podążajcie za życiem, jakiego pragniecie. Do następnego. Dzisiejszy odcinek to tak jak już widzicie, taki bardzo spokojny daily vlog. Ja teraz zrobię szybki makijaż i pokażę Wam się generalnie, jak wyglądam w całej okazałości i sobie razem to ocenimy. Stwierdziłam, że pokażę Wam się w całej okazałości, żebyście mi przede wszystkim też doradziły.